Cześć, ja jestem Milena, a to jest właśnie stylowe wesele. I'm not a joy. Go watch me as I go. Should I look both ways before you cross me, baby? Cause I don't break for boys. I'm moving on. doświadczenie. Każde przyjęcie jest przecież inne. I właśnie to wyróżnia nas na tle innych. Indywidualne podejście do klienta. Czekaj, skontaktuj się z nami. Jeżeli masz jakiekolwiek wątpliwości, rozwiejemy je.